Myślisz, że znasz historię Polski? Zobacz pięć faktów, które sprawią, że spojrzysz na naszą przeszłość zupełnie inaczej. Na północy Polski nad Bałtykiem istniały osady wojowników zwanych Jomswikingami. Byli to skandynawscy najemnicy, którzy walczyli dla Piastów. W zamian za złoto pomagali bronić wybrzeża i szkolili polskich wojowników. Jadwiga Andegaweńska była koronowana nie jako królowa, ale jako król Polski. Chodziło o to, by nikt nie kwestionował jej władzy. Oficjalny tytuł w dokumentach brzmiał Hedwigis Dei Gratia Rex Poloniae. Skrzydlata husaria potrafiła rozgromić armię kilka razy liczniejszą. Ich szarża pod Wiedniem w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku trwała zaledwie kilka minut, ale złamała siły tureckie i uratowała Europę. W średniowiecznej Polsce powstawały łaźnie publiczne wcześniej niż w wielu krajach Zachodu. Polacy kąpali się regularnie, a cudzoziemcy pisali, że Polska pachnie czystością. To nie żart. Wtedy w Paryżu wierzono, że woda przenosi choroby. W siedemnastym wieku na Podlasiu wierzono, że ludzie urodzeni w Wigilię mogą po śmierci stać się wilkołakami. Kronikarze wspominają nawet o egzorcyzmach wilczych dusz. Do dziś w niektórych wsiach istnieją o tym legendy. Dawna Polska pełna jest sekretów, które brzmią jak scenariusz filmu. Zostaw komentarz i subskrybuj, a w części trzeciej poznasz jeszcze bardziej szalone fakty.